Okej, jako iż po wczorajszych gwizdach wielu ludzi nadal hejtuje Mameda, postanowiłem prześledzić walkę i dokonać dokładnej analizy, by udowodnić wam, że powinniście się wstydzić. Zapraszam. Zacznijmy od pierwszej rundy. Od razu mówię, że jeżeli tylko bym mógł dodać klipy z walki, zrobiłbym to, ale niestety K S W usunie mi film, więc zostanę przy zdjęciach po prostu. Okej, w pierwszej rundzie w zasadzie nie ma co za wiele komentować. Mamed dobrze wykonywał te kopnięcia opadające, obrotowe, zdobywał sobie z tym punkty. Pilnował tego dystansu, żeby był mniejszy, bo Borys ma mniejszy zasięg ramion, on jest niższy o trzynaście centymetrów. On w pierwszej rundzie w ogóle nie próbował skrócić dystansu, mówił, że próbował z Mameda zmęczyć. Praktycznie Borys raz tylko go trafił, gdy uciekał i to było zwyczajnie takie dotknięcie. Pamiętajmy, że ta walka była na zasadach dziesięciopunktowych, czyli tak jak w U F C, w Bellatorze, w Strikeforce, w Dreamie i wszystkich innych. Więc pierwszą rundę Mamed mógł nawet wygrać dziesięć do ośmiu, dziesięć do dziewięciu. On sobie tymi kopnięciami obrotowymi i padającymi zdobywał punkty. Borys nic w tej rundzie nie zrobił, więc nie powinien dostać w ogóle punktów. Przejdźmy już do drugiej rundy, gdzie będzie bardziej szczególnie. Oglądałem walkę klatka po klatce, obliczyłem, że trafionych ciosów sam Mamed, uwaga, kopnięcia na korpus miał cztery, obrotowe jedną, jeszcze raz uderzył go lewym sierpowym. A teraz przejdźmy do tego, że ciosy Borysa były często bite na szyję, na barki, za co w ogóle nie dostaje się punktów. I praktycznie teraz od drugiej rundy będę podawał czas, ile minut zostało do walki. K S W to liczy od pięciu minut do końca, więc teraz pokażę wam się pewnie zdjęcie, jak to wygląda i będę po prostu mówił trzy minuty trzydzieści trzy sekundy czy coś takiego, bo oglądałem to klatka po klatce. Mógłbym wam to wrzucić, ale już mówiłem, że prawa autorskie. Dobra, lecimy. A więc trzy minuty trzydzieści trzy sekundy. Mańkowski trafia Khalidowa raz, ale praktycznie to było takie musnięcie. Khalidow znowu tam uciekł, mogło to wyglądać, jakby uciekł po ciosie, przewrócił się, ale taki ma po prostu styl. Często Mamed padał na plecy, żeby uciekać, za to Borys wcale nie dostaje punktów. Mamedowi nic nie jest ujmowane. dwie minuty dwadzieścia sekund przed końcem Mańkowski trafia lewym z dojścia, ale Mamed znów odpowiednio ucieka i kładzie się na plecy i znowu brak punktów, tylko najwyżej za jeden cios. Minuta dziewiętnaście, znowu musnął go tylko prawym, ale reszta ciosów w ogóle nie dochodzi. czterdzieści pięć sekund przed końcem, sytuacja, która mogła wyglądać, jakby Borys uderzył Mameda. Mamed startuje z latającym kolanem i od razu ucieka na plecy. On oddaje ciosy po prostu w powietrze i może to wyglądać tak, jakby Mamed się kładł po ciosach, ale wcale tak nie jest. I dobra, druga runda przez sędziów mogła być widziana tak, że Borys maksymalnie mógł ją wygrać dziesięć do dziewięciu lub przyznana została Mamedowi dziesięć do dziewięciu, nie wiadomo. Trudno to stwierdzić, te ciosy bite na korpus, kopnięcia, jeden mocny lewy od Mameda, to dużo mógł sobie na tym zyskać. Nie wiadomo, jak sędziowie to widzieli. I przechodzimy do trzeciej rundy.
Też będę mówił od razu, zacznę od tych minut i sekund. A więc cztery minuty trzydzieści sześć sekund, Borys trafia go prawym, ale potem przez praktycznie minutę uderza ciosy w powietrze, Mamed sobie nic z tego nie robi i ucieka. Ale przez te dwie minuty Mamed aż dwa razy uderzył go w wątrobę, więc są za to punkty. Potem trzy minuty trzydzieści sześć sekund, Mańkowski leci z szarżą na Mameda i trafia jednym ciosem, ale reszta to znowu są ciosy w powietrze. W trzeciej minucie była próba obalenia przez Mameda, przykleili się do siebie przy siatce. Mańkowski dobrze podjął sobie pozycję, uderzał go kolanami i tak do drugiej minuty byli do siebie przyklejeni. I Mamed spróbował go obalić, a potem tak magicznie, nie wiem jak, wyślizgnął się Borysowi z rąk, wstał i wyskoczył z kolanem w głowę, które doszło celu, więc wow. I kolejne punkty dla niego. Następnie ładnie Borys doszedł go prawym z góry, ale potem Mamed od razu uderzył go na wątrobę. I minuta dwadzieścia dwa do końca, oboje idą z seriami, z których lepiej wychodzi praktycznie Mamed, bo jego ciosy doszły celu. Mańkowski tylko leciał z tą szarżą jak wariat. I najważniejszy moment w tej walce to chyba na pięćdziesiąt trzy sekundy przed końcem, jak Mamed sprowadza go do parteru i do końca rundy go tam obija na dole. I zdobył sobie tym dużo punktów, bo za obalenie plus obijanie jest <laughs> więcej niż za te jego lekkie cepy. I teraz y, sprawdźmy, jak to mogło wyglądać. Według mnie pierwszą rundę wygrał Mamed dziesięć do ośmiu. Borys nic tam nie robił. Drugą rundę, jeżeli nawet by wygrał Borys dziesięć do dziewięciu, to trzecią na pewno musiał przegrać dziesięć do dziewięciu, co daje mu przegraną dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu. A niektórzy też się dziwią temu, że powiedziano, sędziowie byli jednogłośni. Może dlatego, że Mamed wygrał na wszystkich kartach sędziowskich dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dlatego mogło to tak wyglądać. Jeszcze raz sorry, że nie dałem żadnych klipów z walki. Jeżeli chcecie sobie prześledźcie ją sami. Na pewno gdzieś jeszcze jest na YouTubie, nie zablokowali po tak krótkim czasie. I to tyle. Trochę wstyd, ale mam nadzieję, że razem ze mną prześledzicie tą walkę i zostawcie w komentarzach opinię i wchódźcie na kanał. Yo.